Na przestrzeni lat wielu autorów i krytyków próbowało odpowiedzieć na pytanie, czym jest science fiction? Legendarny Isaac Asimov definiował fantastykę naukową jako nurt literatury zajmujący się reakcją człowieka na zmiany w nauce i technologii. Amerykański autor i redaktor Lester Del Rey przyznawał z kolei, że nawet zapalony fan ma trudność z wyjaśnieniem, czym właściwie jest science fiction i że nie ma pełnej, satysfakcjonującej definicji ani wyraźnie wyznaczonych granic. Damon Knight, znany z Ciętego języka, podsumował to krótko. Science fiction to to, na co wskazujemy, kiedy tak mówimy. Dziś to właśnie ta ostatnia obserwacja wydaje się być najbardziej trafna. Do fantastyki naukowej zaliczamy grubo ponad 30 podgatunków, które podejmują najróżniejsze tematy i motywy. W tym filmie opowiem w skrócie o 24 z nich, żebyście następnym razem, będąc w bibliotece bądź księgarni, wiedzieli dokładnie, o co zapytać. Nikt przecież nie chciałby wrócić do domu z kopią książki Orwella po zapytaniu o dobrą powieść science fiction, kiedy miał na myśli epickie kosmiczne wojaże i planety pełne obcych istot. Zapraszam. Zaczniemy od dwóch pojęć utworzonych w latach 50. XX wieku. Hard, czyli twarde, oraz soft, czyli miękkie science fiction. To właśnie tych określeń najczęściej używamy, opisując podejście autora do świata przedstawionego. Historie spod szyldu hard science fiction trzymają się nauk ścisłych, podczas gdy soft science fiction kładzie większy nacisk na nauki społeczne i ludzkie relacje. Warto jednak podkreślić, że same w sobie są raczej ogólnymi kryteriami klasyfikacji, natomiast podgatunki mają zwykle ściślejsze ramy tematyczne. Jednym z najbardziej znanych podgatunków fantastyki naukowej jest space opera. To monumentalne, epickie historie rozgrywające się w przestrzeni kosmicznej, często obejmujące wiele planet lub cywilizacji i koncentrujące się na wielowątkowej akcji oraz rozmachu narracji. W tym podgatunku znajdziemy zarówno dzieła zaliczane do twardej fantastyki, jak cykl The Expanse Coreya czy Przestrzeń Objawienia Reynoldsa, oraz utwory klasyfikowane jako miękka fantastyka, chociażby Duna Herberta czy Gwiezdne Wojny Lucasa. Utopia i dystopia nie są w ścisłym sensie podgatunkami science fiction. To raczej literackie formy przedstawiania społeczeństwa, które mogą, ale nie muszą, należeć do fantastyki naukowej. Utopia kreśli wizję idealnego porządku, a dystopia pokazuje jego wypaczenie lub upadek, często jako ostrzeżenie przed zagrożeniami obecnymi już w naszej rzeczywistości. Gdy przyczyną zmian są technologia, nauka lub ich konsekwencje, obie te formy wchodzą w zakres science fiction, tworząc jej jedne z najbardziej wpływowych odmian. Klasycznymi przykładami dystopii science fiction są rok 1984 Orwella, Nowy Wspaniały Świat Huxleya czy 451 stopni Fahrenheita Bradbury'ego, a w polskiej literaturze twórczość Janusza Zajdla, jak na przykład Limes Inferior. Natomiast jednym z najbardziej znanych przykładów utopii science fiction jest Miasto i Gwiazdy Artura C. Clarke'a, przedstawiające wizję doskonałego społeczeństwa przyszłości. Militarna fantastyka naukowa opowiada o wojnach przyszłości, konfliktach w przestrzeni kosmicznej, zaawansowanych maszynach bojowych, pancerzach wspomaganych i inżynierii tworzącej superżołnierzy. Ponieważ wiele jej elementów opiera się na technologii, często przeważają tu wątki twardej fantastyki, lecz zawsze pojawiają się również motywy psychologiczne i humanistyczne, takie jak wpływ wojny na jednostkę. Do tego podgatunku należą takie dzieła jak Żołnierze Kosmosu Heinleina, Wieczna Wojna Haldemana czy cykl Algorytm Wojny Michała Cholewy.
Fantastyka klimatyczna, nazywana też cli-fi, to podgatunek science fiction skupiony na zmianach klimatu, zwykle tych wywołanych działalnością człowieka lub inżynierią klimatyczną. Aby zaliczyć utwór do cli-fi, zmiany te w istotny sposób muszą wpływać na życie na planecie. Przykładowe dzieła to Zatopiony świat Ballarda czy Kroniki Duny, o których wspominałem już przed chwilą przy okazji Space Opery. Warto pamiętać, że książki często należą jednocześnie do kilku podgatunków i nie muszą trzymać się sztywno jednego z nich. Cyberpunk to podgatunek science fiction osadzony w dystopijnej przyszłości, w której świat znajduje się pod kontrolą potężnych korporacji i rządzi brutalna nierówność społeczna. Futurystyczne wynalazki takie jak sztuczna inteligencja, cyberprzestrzeń czy zaawansowane wszczepy współistnieją tu z biedą, przestępczością i upadkiem tradycyjnych struktur społecznych. Cyberpunk często przyjmuje formę soft science fiction, koncentrując się bardziej na społecznych i kulturowych konsekwencjach postępu niż na technicznych szczegółach. Klasyczne przykłady to Neuromancer Gibsona czy Śnieżyca Stephensona. Ten sam autor stworzył też Cryptonomicon, powieść, którą można uznać za jedną z najbliższych koncepcji twardego cyberpunku. Biopunk to bliski krewny cyberpunku, który zamiast wpływu sztucznej inteligencji czy cyberwszczepów na społeczeństwo bada skutki inżynierii genetycznej i biotechnologii. W centrum uwagi znajdują się tu manipulacje DNA, eksperymenty na granicy etyki oraz pytania o to, czym właściwie jest człowieczeństwo. Za prekursora gatunku można uznać Wellsa z jego klasyczną Wyspą doktora Moreau. Później elementy biopunka pojawiały się m.in. w twórczości Frederika Pohla, jak w powieści Człowiek Plus oraz u Margaret Atwood w cyklu MaddAddam. Steampunk to podgatunek science fiction łączący futurystyczne technologie z estetyką XIX wieku, epoki pary, maszyn i wiktoriańskiej elegancji. Choć jego korzenie sięgają twórczości takich autorów jak Verne czy Wells, którzy tworzyli opowieści osadzone w realiach inspirowanych rewolucją przemysłową, sam termin steampunk pojawił się dopiero w latach 80. XX wieku. Wcześniejsze dzieła określa się dziś często mianem proto-steampunku, a współczesne utwory jak powieści Jamesa Blaylocka czy film Bardzo Dziki Zachód rozwijają ten nurt, łącząc retrofuturystyczną technologię z alternatywną wizją historii. Z polskich przykładów warto wspomnieć komiks Pierwsza Brygada autorstwa Tobiasza Piątkowskiego, Krzysztofa Janicza i Janusza Wyrzykowskiego. Solarpunk przedstawia przyszłość opartą na zrównoważonym rozwoju, odnawialnych źródłach energii i harmonii człowieka z naturą. W przeciwieństwie do dystopijnych wizji obecnych w pokrewnych podgatunkach, solarpunk skupia się na pozytywnych scenariuszach świata po ekologicznej i społecznej transformacji. Łączy technologię z ekologicznym podejściem, pokazując, jak wspólnoty mogą tworzyć lepszą przyszłość dzięki współpracy i innowacjom. Elementy tego nurtu znajdziemy m.in. w twórczości pierwszej damy fantastyki Ursuli Le Guin, zwłaszcza w Wydziedziczonych i Wracać wciąż do domu. Dieselpunk to podgatunek inspirowany międzywojenną estetyką XX wieku i technologią napędzaną silnikami diesla. Akcja takich historii często rozgrywa się właśnie w tym okresie i ma wyraźnie militarny charakter, skupiając się na konfliktach, industrializacji i machinach wojennych. Świetnymi przykładami są gra wideo Iron Harvest oraz planszówka Scythe, w których za oprawę artystyczną odpowiada polski twórca Jakub Różalski. Apokalipsa i postapokalipsa często budzi pytania o to, czy rzeczywiście należy do science fiction.
Odpowiedź brzmi tak: o ile sama apokalipsa lub jej skutki wynikają z działania technologii lub nauki. Historia o żywych trupach stworzonych dzięki nowemu wynalazkowi będzie więc należała do science fiction, natomiast jeśli źródłem zagłady jest magia czy siły nadprzyrodzone, mówimy raczej o horrorze lub fantasy. Gatunek ten skupia się zwykle na losach społeczeństwa po katastrofie albo na dynamice grup próbujących przetrwać w czasie zagłady. Do klasyki miękkiej science fiction należą Kantyczka dla Leibowitza Millera czy Dzień Tryfidów Wyndhama, ale znajdziemy tu również przykłady twardych historii, jak Młot Lucyfera autorstwa Nivena i Pournella. Alternatywna historia to podgatunek skupiony na rzeczywistości, w której kluczowe wydarzenie historyczne przebiegło inaczej. Często w centrum uwagi znajduje się II wojna światowa i postać Adolfa Hitlera. Choć temat może być dowolny, zależnie od pomysłu autora, którzy często eksperymentują z nowymi wydarzeniami historycznymi lub technologiami, pokazując, jak mogłoby wyglądać społeczeństwo w alternatywnym świecie. Do klasyki tego nurtu należą powieści Człowiek z Wysokiego Zamku Philipa Dicka, Dallas 63 Kinga czy Lód Jacka Dukaja. Naukowa fantasy to hybrydowy podgatunek łączący elementy science fiction i fantasy. W takich historiach nadprzyrodzone zjawiska czy zdolności tłumaczone są w sposób naukowy, na modłę hard science fiction, co nadaje im pozór prawdopodobieństwa w ramach świata przedstawionego. Przykładem jest Star Trek, często klasyfikowany jako naukowa fantasy. Gatunek ten swoje złote lata przeżywał w erze pulpowych magazynów, kiedy autorzy łączyli przygodę z szeroko pojętą fantastyką, np. Northwest Smith Katherine Moore czy Magic Incorporated Heinleina. Kosmiczny horror to kolejna gatunkowa hybryda, łącząca elementy grozy z science fiction. Sam horror jest odrębnym gatunkiem fantastyki, ale gdy akcja dzieje się w przestrzeni kosmicznej lub na obcych planetach i łączy się z zaawansowaną technologią, zwykle przypisuje się takie dzieła do science fiction. Podgatunek ten największe sukcesy odnosi w filmie. Klasykami są Obcy, Pandorum czy Event Horizon oraz w grach komputerowych, których przykładem jest seria Dead Space. Umówmy się, ekrany są dużo lepszym nośnikiem strachu niż kartki książek. Fantastyka odległej przyszłości zawiera wszystko w swojej nazwie. To historie osadzone w dalekiej przyszłości, które pokazują ewolucję ludzkiej cywilizacji w czasie. Utwory tego podgatunku często łączą się z innymi nurtami, takimi jak dystopia, postapokalipsa, fikcja klimatyczna czy space opera. Najlepszym przykładem takiej twórczości, jaki przychodzi mi na myśl, jest Cieplarnia Briana Aldisa. Umierająca Ziemia to podgatunek opowiadający o końcu życia na Ziemi lub w całym wszechświecie. Utwory tego typu często poruszają tematy entropii, wyczerpywania zasobów, ale też nadziei na odrodzenie. Najlepszym przykładem jest seria Umierająca Ziemia Jacka Vance'a, od której pochodzi nazwa całego podgatunku. Choć moim ulubionym utworem z tej tematyki pozostaje Ostatnie pytanie Isaaca Asimowa. Sci-fi to podgatunek łączący fikcję szpiegowską z elementami science fiction, koncentrujący się na wpływie zaawansowanych technologii na działanie tajnych agentów i przebieg operacji wywiadowczych. W przeciwieństwie do klasycznych historii szpiegowskich, w sci-fi kluczową rolę odgrywają futurystyczne gadżety, eksperymentalna broń i nowatorskie systemy inwigilacji, które zmieniają reguły gry w świecie wywiadu.
Przykładowe dzieła to serialowy i filmowy Kryptonim Uncle oraz kultowa seria gier Metal Gear autorstwa Hideo Kojimy. Space Western to podgatunek łączący elementy klasycznego westernu z przestrzenią kosmiczną. Często spotykamy tu kosmicznych kowbojów wyposażonych w laserowe rewolwery lub mechaniczne rumaki. Podgatunek ten często bada również konflikty kolonizacyjne i zasady prawa w odległych częściach wszechświata. Historia łączy w sobie brutalność Dzikiego Zachodu z zaawansowaną technologią, co tworzy unikalny klimat przygody. Choć dziś literatura rzadko sięga po takie historie, w erze pulpowych magazynów cieszyły się dużym zainteresowaniem. Do najbardziej znanych współczesnych przykładów należą serial Firefly czy anime Cowboy Bebop. Superhero fiction to hybryda, której bliżej do fantasy niż do science fiction. Spora część superbohaterów zawdzięcza jednak swoje nadnaturalne zdolności nauce, a rozwój tego podgatunku wspierali wybitni twórcy fantastyki naukowej, pisząc scenariusze do kolejnych zeszytów komiksów. Z tego powodu uznałem, że superbohaterowie zasługują na miejsce na tej liście. Przykładami takiej twórczości są zarówno klasyki zachodnie, takie jak Iron Man, Hulk czy Spider-Man, jak i polskie postacie, takie jak Biały Orzeł, Tajfun czy Likwidator. Romans planetarny to podgatunek koncentrujący się na ukazaniu egzotyki obcych planet w sposób szczegółowy i znaczący dla całej fabuły. To jeden z najstarszych nurtów fantastyki, w którym na początku podróże międzyplanetarne odbywały się jeszcze za pomocą latających dywanów czy astralnych projekcji. Klasycznymi przykładami są Miecz Rhiannon Leigh Brackett oraz Planeta Przygód Jacka Vance'a. Komicznej fantastyki naukowej tłumaczyć chyba nie trzeba. To historie wykorzystujące science fiction do tworzenia efektu komediowego lub satyryzowania utartych schematów, konwencji i idei gatunku. W tym podgatunku prym wiodą takie postaci jak Henry Kuttner, Harry Harrison, Douglas Adams czy Terry Pratchett. Feministyczna fantastyka naukowa to historie poruszające motywy feministyczne. Często dotykają one nierówności płciowych, ekonomicznych, seksualności czy problemów związanych z reprodukcją. Podgatunek ten łączy się często z utopią lub dystopią, pokazując wyzwania kobiet w świecie przyszłości jako odzwierciedlenie współczesnych ograniczeń i obaw. Do najbardziej znanych autorek tego nurtu należą Margaret Atwood, Marge Piercy oraz Sheri Tepper. Antropologiczna fantastyka naukowa to podgatunek, w którym autorzy zamiast skupiać się na technologii i nauce, badają społeczne i kulturowe aspekty rozwoju ludzkich cywilizacji oraz pytają o istotę człowieczeństwa. Utwory te często kreują alternatywne kultury i cywilizacje, opisując kontakty ludzi z obcymi gatunkami i eksperymentując z obyczajami, tradycjami oraz zmianami społecznymi w fikcyjnych światach. Przykładami są cykl Hain Le Guin oraz Kroniki marsjańskie Raya Bradbury'ego. Tech noir to podgatunek wywodzący się z kina, łączący elementy filmu noir z science fiction. Zwykle ukazuje technologię jako destruktywną, dystopijną siłę zagrażającą rzeczywistości. Charakteryzuje się mrocznym klimatem, gdzie bohaterowie często działają w granicach moralnej szarości. Do najbardziej znanych przykładów należą Terminator oraz Blade Runner. Przyziemna science fiction to z kolei jeden z najnowszych nurtów podgatunkowych. W przeciwieństwie do klasycznych historii spekulujących o odległej przyszłości i technologiach wykraczających poza nasz zasięg, przyziemna fantastyka naukowa skupia się na bliskiej przyszłości i realnych problemach, które możemy napotkać. Dobrym przykładem jest Marsjanin Andy'ego Weira, Czy książki Kima Robinsona, jak cykl Czerwony Mars. Oczywiście istnieją też bardziej niszowe nurty, jak nowa space opera rolnicza, chrześcijańskie science fiction, silkpunk czy afrofuturyzm. Myślę jednak, że te dwa tuziny podgatunków, które dziś omówiliśmy, w zupełności wystarczą. Dajcie znać, które są waszymi ulubionymi, abym wiedział, po jakie książki sięgać, tworząc kolejne filmy. A na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia.